Moim gościem Arkadiusz Grzywaczewski, prezes PKO Gwiazdy Ruda Śląska. No i laureat naszego plebiscytu, osobowość sezonu. Zaskoczony?
Czy zaskoczony? No zawsze trochę, tak, bo każde zwycięstwo w jakimś plebiscycie, zwłaszcza na które wpływ wynik się nie ma, no cieszy, jest zaskoczeniem.
No można powiedzieć, ta osobowość, przybliżmy może sytuację, bo nie tylko jesteś prezesem klubu, który awansował do Fogo Futsal Ekstraklasy, ale także piastujesz wiele innych funkcji.
No tak.
Może pokrótce.
To znaczy, ja bym dodał tak, że oprócz tego awansu do Ekstraklasy, nasze rezerwy chyba trzeci raz z rzędu wygrały trzecią ligę, a sam byłem trenerem drużyny, która awansowała do Ekstraklasy beach soccera ostatnio, więc to już jest w ogóle hit. Same sukcesy, tak. W tym roku dzieje się u nas dużo. Natomiast no, jestem też przewodniczącym Komisji Futsalu w Śląskim Związku Piłki Nożnej. Jestem w podokręgu Katowice w zarządzie. To ja mówię o piłce trawiastej. No i jestem członkiem Komisji Polskiego Związku Piłki Nożnej do spraw futsalu i piłki plażowej.
Jest co robić.
No tak, ale to powiem szczerze, że po tylu latach jakby działania, no da się to wszystko poukładać. Natomiast no na pewno teraz troszkę więcej tematów organizacyjnych związanych z Ekstraklasą się pojawiło. No w międzyczasie zostałem jeszcze radnym, więc to w ogóle spowodowało kolejne zmiany, nazwijmy to formalne, z tego względu, że nie mogłem łączyć funkcji prezesa. No jestem założycielem Gwiazdy, ale po 24 latach no, przestałem pełnić funkcję prezesa. Natomiast no, oczywiście dalej jestem związany z klubem, cały czas pomagam, natomiast formalnie nie mogę łączyć tych funkcji.
Rusza Fogo Futsal Ekstraklasa, wy jako Beniaminek i drużyna, o której kiedyś mówiono, Gwiazda nigdy nie spadnie, a teraz Gwiazda musiała awansować, no i co zrobić, żeby nie spaść?
To znaczy, czy nigdy nie spadnie, no to tak, był taki jeden klub, z którym będziemy grali w drugiej kolejce, który to tak właśnie chyba zainicjował te hasła. No nie, no my jesteśmy chyba najczęściej spadającym i awansującym zespołem, jeżeli chodzi o Ekstraklasę futsalu i pierwszą ligę. Natomiast obserwowałem tak te ruchy kadrowe, jeszcze zanim dojdę do nas, jeżeli chodzi o pierwszą ligę. No i tak trochę się podśmiechiwałem z tego, bo my wzięliśmy tych dwóch zawodników z Kolumbii. Udało nam się awansować, wprawdzie nie od razu, tylko po barażach, zresztą bardzo dramatycznych. Natomiast widzę, że kluby chyba myślą, że jak mają dwóch Kolumbijczyków, to awansują, tylko że teraz tych Kolumbijczyków mają prawie wszystkie kluby, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł na to i patent, żeby awansować.
No my, no oczywiście celem jest utrzymanie. Ja tak czasami gdzieś tam przy sparingach rozmawiamy z różnymi trenerami, graliśmy z mistrzem Słowacji niedawno. No oczywiście wszędzie ten balonik jest pompowany. No ja staram się realnie oceniać. Ja wiem, że jest kolosalna różnica pomiędzy pierwszą ligą i ekstraklasą. Musieliśmy się wzmocnić. Na początek oczywiście szukaliśmy wzmocnień w polskiej lidze. Natomiast no, my awansowaliśmy z baraży, więc byliśmy już 2 tygodnie opóźnieni jakby w tych negocjacjach. Część zawodników już zdążyło gdzieś umowy podpisać. Ci, którzy byli jeszcze ewentualnie dostępni, no powiedzmy sobie, że przekraczało to nasze możliwości finansowe. No i stąd zdecydowaliśmy się na gdzieś tam zaangażowanie kolejnych zawodników z zagranicy. My tak naprawdę no, zakładaliśmy, że awansujemy, więc my pół roku temu już zaczęliśmy sobie analizować różnych chłopaków, między innymi tego naszego Argentyńczyka, który grał 3 lata we Włoszech, który jest w ogóle Portugalczykiem, żeby było śmieszniej. Także Facundo no, szybko się tutaj sam zasymilował. No, nie mamy tych problemów takich, że coś z nimi jest nie tak. Oczywiście problemem zaczyna być szatnia, gdzie no, 5 mówiących po hiszpańsku, jeden z nich tylko jeszcze troszkę po angielsku. No ale jakoś się udało. Ja nie ukrywam, że Wiktor po tych 2 latach trener już tę podstawę hiszpańskiego opanował. No a my od 2 tygodni w klubie uczymy się hiszpańskiego, to znaczy ja i jeszcze jedna osoba. No, chcielibyśmy wiedzieć, co nas tam obgadują, więc to tak, oni o tym nie wiedzą, my się nauczymy, to będziemy wszystko wiedzieć.
Fogo Futsal Ekstraklasa mocno się zmienia. Właśnie to jest chyba już ten trend, nie tylko w Ekstraklasie. Już w pierwszej lidze drużyny zaczynają budować kadrę no, zawodników po prostu spoza naszych granic.
No tak, ja uważam, że ta pierwsza liga, wrócę na chwilę do baraży, bo naprawdę po meczu to nie była kurtuazja, bo uważam, że świetna publiczność w Świeciu i takie ośrodki powinny mieć szansę, że tak powiem, zagrania w Ekstraklasie.
Warto przypomnieć, otrzymali nagrodę od nas najlepsza publiczność.
No właśnie, więc
Czyli zasłużenie.
no myślę, że ja nie widziałem niestety, nie wiem jak się publiczność zachowywała w grupie północnej innej, wiem jak tutaj było. Ja oczywiście dziękuję naszym kibicom, bo naprawdę na niektórych meczach mieliśmy komplety i teraz myślę, że na tych pierwszych 2 kolejkach, które gramy u siebie w Ekstraklasie, no też tak będzie. No natomiast w Świeciu widać, że jest fajna atmosfera. No też poszli teraz tym tropem obcokrajowców, więc myślę, że się będą liczyli w walce o awans. No ale mieliśmy też okazję grać w sparingu z Jagiellonią, więc no mocna drużyna. Więc niewykluczone, że w przyszłym sezonie w barażu w końcu wygra północ z południem, no bo rzeczywiście tamte drużyny się powzmacniały, bo jest jeszcze chyba 2-3 drużyny, które na pewno myślą o awansie, więc łatwo nie będzie. Nawet jak tu rozmawiamy na Śląsku z drużynami, to no raczej jak ktoś myśli o awansie, to lepiej z pierwszego miejsca.
My życzymy jak najlepszych wyników w Fogo Futsal Ekstraklasie. Wracamy do oglądania meczu, bo rozmawiamy podczas trwania jeszcze spotkania o Superpuchar Polski. Na kogo stawiasz? Bo mamy dogrywkę, Rekord czy Piast?
No myślę, że z gry na razie w tym meczu lepiej wygląda Piast, ale jak znam Rekord, to przecisną to i wygrają.
Wracamy do spotkania. Dziękuję bardzo.